Chodźcie wszyscy, mój mąż zdechł.
Co się stało?
Co się stało? Co się stało? Ta za długo grał. Niestety musimy chyba pojechać z nim do szpitala. Sprawdzę mu puls, wiesz, ja to weterynarz jestem. Z taką czupryną to nie trudno pomylić z wilkiem. Cóż, jedno jest pewne, trzeba jak najszybciej zadzwonić po karetkę.
Ja to zrobię.
A ja to co? Myślałam, że już dawno mu sprawdziłeś to tętno. Bardzo słabe. O nie! Muszę szybko zadzwonić do moich córek, niech szybko wracają.
Karetka powinna być za 15 minut. Mam nadzieję.
O nie, chyba jednak przyjedzie za godzinę.
No cóż, to poopowiadam dzieciom bajki samograjki.
Tak, dziadek poopowiada nam bajki samograjki, a potem wstąpię do jego szkoły kabaretu.
Siadajcie, dzieci, na pufach.
Bajki, bajki, bajki samograjki. Od starego dziadka to jest łatwa zagadka.
Oj, dziadku, talentu wokalnego to ty nie masz.
Bajki, bajki, bajki samograjki. Idziemy się pobawić.
Dobra.
Wow! Nasze kuzynki mają mega dużo zabawek.
A mi się najbardziej podoba krzesło.
Chłopie, przecież to nawet nie jest zabawka.
A, wygoda.
Ja tam się prześpię. Bajki, bajki, bajki samograjki.
O nie, o nie, on przestaje oddychać. Kiedy ta karetka w końcu będzie?
Dzwonili ze szpitala i powiedzieli, że karetka wpadła w poślizg.
Zadzwoń do moich córek, proszę.
Napisałam, że już jadą, bo jest burza.
Ojejku, już jesteśmy. Przepraszam, ale ta burza nas załatwiła po prostu. Dzieci, tata tu umiera, a wy sobie idziecie na lody?
No, jeszcze 10 minut temu tata nie umierał, więc poszłyśmy na lody.
Muszę szybko zawieźć waszego tatę do szpitala, a wy zostańcie i zaopiekujcie się Basią i Kasią.
Coś mi się wydaje, że już nie trzeba. Bajki samograjki, bajki samograjki. Wow! A teraz, dzieci, pokażę wam pewną sztuczkę. Kupiłem specjalną maść na porost włosów. Dobra, poczekajcie, muszę iść po wodę, bo muszę rozwodnić to.
Włosy, włosy, rosną włosy.
Musimy spróbować. Wow, ale fryz!
No nie wiem, czy dziadulowi się to spodoba.
Gdzie ja idę?
Mama musi cię ogolić jak w szkole wojskowej, w której dziadek był.
Oh no! Dziecko!
<laughs> Ja się nimi zajmę.
O nie, gdzie są dzieci?
One Jakby to powiedzieć, trochę skorzystały z twojej maści. O nie, maść bez wody ma fatalne skutki. Wcale tego nie widziałam, co widziałam. W każdym razie ja też muszę z tego skorzystać. Witajcie, ludziska.
Ech, dziadek i fryz, coś tu nie pasuje.
Może zadzwonimy do mamy, co tam z tatą?
Spokojnie, 30 sekund temu z nią SMS-owałam, wracają już do domu.
O, stary dziadek mocno śpi.
Musiałam, no wiesz, ostrzec je na tarasie, ponieważ łazienka jest zajęta przez twoją żonę.
Moja żona? To ja mam żonę? A no tak, to ta, co się ciągle obraża.
Och, kiedy oni przyjadą?
Mam nadzieję, że szybko otworzę te drzwi.
Tata! Cześć wszystkim.
O, mąż mojej córki.
Hello, hello.
Tata! Elo, ziomale. Witajcie, witajcie.
Guten Tag.
Spokojnie, spokojnie, muszę tylko trochę odpocząć.
Patrzcie, jak ładnie jest na dworze, przestało padać. Wszystko dobrze się skończyło. To co, idziemy na lody. Lody?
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 Dobrze, zapraszam was wszystkich. Chodźcie.
A tak w ogóle to jaki był numer do karetki? 999, co nie?
No tak.
A, to chyba dobry wybrałam, ale na tej klawiaturze w telefonie to dziwnie się pisze. Co to za hałasy? No cóż, pewnie czekają na mnie. Gdzie są wszyscy? Halo, już nie jestem obrażona. Poszli beze mnie? Be. Cóż, od początku wiedziałam, że moje miejsce jest tam, gdzie wróżki.